Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w tym materiale, w tym odcinku na kanale Stasiu Dziennikarz, w którym zrobimy, a właściwie ja zrobię, przedstawię Wam swój ranking turniejów w dwudziestym pierwszym wieku, na którym reprezentacja Polski, na których reprezentacja Polski występowała. To jest też czas na podsumowania polskiej kadry, na podsumowanie poczynań polskiej kadry na wielkich turniejach w dwudziestym pierwszym wieku. Serdecznie Was na ten materiał zapraszam, no i miłego oglądania. Będę Wam przedstawiał te dziewięć turniejów, bo właśnie na tylu grała polska kadra w dwudziestym pierwszym wieku. Od tego moim zdaniem najgorszego do najlepszego. Uwaga, miejsce dziewiąte. Mundial dwa tysiące dwa. Pierwszy turniej, na którym polska kadra pojechała w dwudziestym pierwszym wieku. No i niestety moim zdaniem najgorszy. Najgorszy wynikowo, najgorszy też patrząc na to, jaką mieliśmy grupę, najgorszy moim zdaniem też pod tym względem, że no mimo wszystko wydaje mi się, wydaje mi się, że grupa była na tyle łatwa, że drużyna Pawła Janasa powinna z niej awansować. A mianowicie, drodzy Państwo, w tej grupie mieliśmy Koreę Południową, U S A i Portugalię. Co prawda, Portugalię, która dwa lata później zdobyła srebro Mistrzostw Europy w właśnie w Portugalii. Co prawda, Koreę Południową, która doszła do półfinału, ale pamiętam, znaczy ja nie pamiętam, ale wiem, że miały miejsce kontrowersje w meczu z Włochami i z, w innych spotkaniach z udziałem Korei Południowej, więc no mimo wszystko tą Koreę Południową brałbym tak, y, jej jakość wówczas brałbym na zapas, a U S A wydaje mi się, że drużyna jednak do pokonania, tym bardziej patrząc na tabelę, Portugalia miała tyle samo punktów co my, więc jak się okazuje, nie był to taki gigant jak, jak go pisali. Jakby się wydawała mm, sama kadra po tym, że dwa lata później zdobyła srebro na Euro dwa tysiące cztery. Pierwszy mecz, mecz na tym turnieju Polska-Korea przegrany zero do dwóch, drugi przegrany zero do czterech z Portugalią i to były jedyne punkty, które Portugalia w tej grupie zdobyła, więc to jednak dwa pierwsze mecze nie strzelamy ani jednej bramki, tracimy ich aż sześć. W trzecim spotkaniu o honor, jak tradycja nakazuje, wygrywamy trzy do jednego z U S A, nagle polska kadra się odradza, nagle polska kadra jest ofensywna, nagle polska kadra strzela dużo, traci mało.
Z U S A, które wygrało z Portugalią i zremisowało z Koreą Południową, więc U S A, które jakby było faworytem tego spotkania, z U S A, które dotarło do ćwierćfinału wówczas na mundialu w dwa tysiące drugim roku. Dlatego właśnie mundial, tamten mundial za kadencji Pawła Janasa umieściłem na ostatniej pozycji jako najgorszy w wykonaniu polskiej kadry w dwudziestym pierwszym wieku. Miejsce ósme. Drugie od końca, podium to podium, nie ma co dyskutować. Euro dwa tysiące dwanaście. Byłem już wtedy na świecie, ale również go nie pamiętam. Euro, które organiz- współorganizowaliśmy z Ukrainą. Organizacyjnie wyszło nam super. Wynikowo fatalnie, fatalnie, fatalnie i jeszcze raz fatalnie. Trafiliśmy na grupę, właściwie patrzyłem jeszcze przed nagraniem tego materiału, najłatwiejszą jaką mogliśmy, bez wątpienia. Grecja, Rosja, Czechy. Byliśmy losowani z pierwszego koszyka. Trafiliśmy na Greków, R- Rosjan i Czechów, czyli no reprezentację, nie oszukujmy się, nie, absolutnie nie z najwyższej półki. Na wejście mecz otwarcia, P G Narodowy, emocje, rekord oglądalności, chyba siedemnaście milionów widzów wówczas przed, te, przed samymi telewizorami. Oglądało to spotkanie. Zawód. jeden do jednego ratuje nasz Przemysław Tytoń, gdyby nie to kompromitacja na początku Mistrzostw Europy. Drugi mecz Polska-Rosja. Bramkę strzela Jakub Błaszczykowski. Rodzą się nadzieje. Znów remisujemy. No to wtedy pojawia się ta myśl, że z Czechami na pewno się uda. Nie. Drodzy Państwo, na Tarczyńskiej Arenie, obecnie na stadionie mm, Śląska Wrocław, na stadionie we Wrocławiu przegrywamy zero do jednego z Czechami i na tym się kończy nasza przygoda z tym, na tym Euro. Na tym się kończy ten turniej, z którym były wiązane ogromne nadzieje, bo jednak jeśli jest się gospodarzem, to ma się charapkę na najwyższe, najwyższe pozycje na tym turnieju. Przegrywamy, odpadamy z grupy, zajmujemy ostatnie miejsce. Awansują Czechy i Gre- Czechowie, Czesi i Grecy. I dla mnie to jest po prostu drugi najgorszy turniej w dwudziestym pierwszym wieku w wykonaniu polskiej kadry. I przejdźmy do miejsca siódmego. A na miejscu siódmym, drodzy Państwo, Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli Euro pod wodzą Michała Probierza. Euro, które było ostatnie. Ostatnie dla Michała Probierza, pierwszy i ostatni wielki turniej tego szkoleniowca w reprezentacji Polski. Wątpię, by kiedyś powrócił do polskiej kadry, ale zobaczymy, czas pokaże. Czas pokaże. Mimo tego, że mówili, mówili dziennikarze, mówiło się ogólnie, że mamy ogrom, okropnie trudną grupę, że to jest Austria, że są Francuzi, Holendrzy. Moim zdaniem zagraliśmy z Holandią dopuszczalnie, z Austrią fatalnie i z Francją dopuszczalnie.
I to na tym się kończy, drodzy Państwo, bo gdyby nie Łukasz Skorupski, my, my byśmy z Francją przegrali jeden cztery, jeden sześć, jeden pięć. Mogłoby się skończyć tak jak z Belgami. Yy, mogłoby się to kończy, skończyć tak jak z Belgami w Brukseli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na stadionie Króla, kiedy my przegraliśmy jeden do sześciu. Wówczas za kadencji Czesława Michniewicza strzelimy pierwszy bramkę, ale to się dla nas fatalnie kończy. Gdyby nie ten faul yy, Upamecano na Karolu Świderski, my byśmy przegrali z Francuzami, byśmy byli bez ani jednego punktu na tych mistrzostwach Europy. Odpadliśmy jako pierwsi. Turniej do zapomnienia, absolutnie turniej do zapomnienia, bo to był fatalny, fatalny turniej w wykonaniu polskich zawodników. Absolutnie, absolutnie żenujący, wręcz bym powiedział. Rodziły się jakieś nadzieje, ale to były złudne nadzieje, jak się okazało, ale oceniamy sam turniej. Dla mnie to jest trzeci najgorszy turniej polskiej kadry w, wyko- w jej wykonaniu. Zdobywamy tylko jeden punkt, to też, to też mówi dużo, odpadamy z pierwszej z turnieju. I to są te dwa główne argumenty, które moim zdaniem za mm, tą negatywną oceną tego, tych Mistrzostw Europy w Niemczech przemawiają. I miejsce szóste przed nami. Na miejscu szóstym Euro dwa tysiące dwadzieścia. Według tego rankingu trzecie najlepsze Euro w wykonaniu polskiej kadry i trzecie najgorsze, więc takie umiarkowane. Wiele teraz pewnie, gdyby ten film miał ogromne zasięgi, wysypałoby się komentarzy, że jak to? A może powiem tak, pomyślicie sobie pewnie teraz, jak to Euro dwa tysiące dwadzieścia? Jeden punkt. Przegrana ze Słowacją, przegrana ze Szwecją. Ile tam? No, sześć, sześć straconych bramek w trzech meczach? Niedopuszczalne. Ale proszę Państwa, tą reprezentację oglądało się po prostu dobrze. Ja pamiętam, że zawsze po przerwie ta kadra była jakaś taka natchniona. My po przerwie potrafiliśmy strzelić Węgrom trzy bramki. Po przerwie Hiszpanom gola na remis. Po przerwie Szwedom wcisnąć dwie bramki. Robert Lewandowski po, po przerwie ze Słowacją. Te przerwy były takie energiczne. Ten wpływ Paulo Sousy był tak ogromny na zawodników, że ja po prostu tej kadrze kibicowałem. I ja tą kadrę lubiłem. Ja lubiłem kadrę Paulo Sousy. Szkoda mi było, gdy ten Portugalczyk z naszej reprezentacji odchodził, dlatego u mnie szósty najlepszy turniej polskiej kadry i czwarty najgorszy Euro dwa tysiące dwadzieścia. Mimo to, że odpadamy po, wynikowo tak, z takim, z takim sobie turnieju, ale teraz się rodzi pytanie, co by było, gdyby Grzegorz Krychowiak yy, nie otrzymał czerwonej kartki. A ja mówię Państwu, my byśmy wygrali ze Słowacją. My wtedy ze Słowacją wygrywamy, bo wówczas to był wynik jeden do jednego. Remisujemy z Hiszpanami, mamy cztery punkty i z tej grupy awansujemy. To by w ogóle był inny obraz. Wtedy to mm, Euro byłoby na trzecim miejscu, albo nawet drugim. Kto wie.
Zależy też oczywiście, jakbyśmy daleko doszli, bo kto wie, może byśmy nawet zdobyli złoto, chociaż to są takie fanabery, takie farmazony, chcecie powiedzieć, ale u mnie szóste miejsce Euro dwa tysiące dwadzieścia. Co prawda jeden punkt, ale ja to Euro naprawdę dobrze wspominam. Na tyle, na ile te zwycięstwa, a właściwie remis z Hiszpanią pozwala, to tak to u mnie wygląda. Szóste miejsce i przechodzimy do miejsca numer przedostatni w tym zestawieniu turniej, którego ja nie pamiętam.
I
Miejsce piąte. Piąte od yy, piąty najlepszy i no piąty najgorszy, czyli absolutnie pośrodku. Mundial dwa tysiące sześć. Kadencja Jerzego Engela. Przepraszam, yy, nie Jerzego Engela, tylko chyba Pawła Janasa, mówię, nie pamiętam, bo mnie jeszcze wtedy nawet na świecie nie było. A my w grupie, drodzy Państwo, mieliśmy Niemców, mieliśmy Ekwador i mieliśmy Kostarykę. Czemu Mundial dwa tysiące sześć przed Mundialem na przykład dwa tysiące dwa? Bo wydaje mi się, bo uważam po prostu, że ci rywale w Mundialu, na Mundialu dwa tysiące dwa byli po prostu lepsi i też straciliśmy mniej bramek. Mimo to, że nie strzeliliśmy ani jednej w pierwszych dwóch spotkaniach, to, to ten mecz z Niemcami absolutnie mógł być do zremisowania. Tam byśmy mieli jakieś szanse, tyle że Niemcy nam strzelili bramkę w ostatnich minutach tego, tamtego spotkania. Zajmujemy trzecie miejsce, to też jest ważne, proszę Państwa. Zajmujemy trzecie miejsce, czyli no to jest, patrząc jakby tylko na pozycję, to byłby trzeci najlepszy turniej, ale mimo wszystko Ekwador sześć punktów, druga pozycja i Niemcy dziewięć punktów. Pierwsza pozycja, przegrana porażka z Ekwadorem. Wstydliwa, no nie oszukujmy się. Wygrana tylko z Kostaryką, dlatego nie jest ten turniej przed chociażby Euro dwa tysiące osiem czy przed Mundialem dwa tysiące osiem, ale jest piąte miejsce po samym środku. Oczywiście słabe mistrzostwa, bo gdy odpadamy, to po prostu turniej słaby, to nie ma co dyskutować, ale moim zdaniem nie aż na tyle słaby, by umieścić go w tej ostatniej trójce wśród Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, Euro dwa tysiące dwanaście i Mundialu dwa tysiące dwa. Piąte miejsce Mundial dwa tysiące sześć i przechodzimy teraz do pozycji, pozycji czwartej. Mundial, który już bardzo dobrze pamiętam. Mistrzostwa Świata dwa tysiące osiemnaście, jak pisał Tomasz Hajto na teraz X-ie, dawnym Twitterze. Bardzo, oczywiście parafrazując, bardzo łatwa grupa, w ogóle dziewięć punktów, P, A, A, P, pewny awans, awans pewny i tam tort i truskawki, puchar na końcu w postaci emoji. Tak się nie stało. Odpadliśmy z tego mundialu po dwóch spotkaniach, po porażce z Japonią i po, por-, po porażce z Senegalem, po porażce z Kolumbią. Pięć bramek straconych w dwóch pierwszych spotkaniach.
No i wtedy się rodziło takie pytanie, co by było, gdyby zamiast Wojciecha Szczęsnego w bramce stanął Łukasz Fabiański. Myślę, że po prostu te rozmiary porażek nie byłyby tak duże i mielibyśmy szansę z tej grupy wyjść. Niestety tak się nie wydarzyło. Niestety odpadliśmy już po dwóch spotkaniach z Senegalem i Kolumbią, ale moim zdaniem i tak był to turniej lepszy niż ten w dwa tysiące szóstym czy dwa tysiące dwudziestym, bo zdobyliśmy trzy punkty, zabrakło nam oczywiście to niby mało, ale również też dużo patrząc na to, że gramy tylko trzy spotkania w fazie grupowej. Jednego punktu do drugiej Japonii, gdyby nie ten gol stracony z Senegalem, my byśmy prawdopodobnie z tej grupy awansowali. Głupia sprawa, bo właściwie Kolumbia i, Seneg- Kolumbia i Japonia później pokazały, że ta grupa wcale nie była taka łatwa. Japonia grała do ostatniej, do ostatniej sekundy z Belgią i właściwie gdyby nie ten kontraatak, oni mogli awansować do ćwierćfinału i pokonać Belgów. A druga drużyna, czyli Kolumbia, grała do końca w karnych z Anglią. Czyli to były jednak drużyny klasowe. Mimo to, że nam się wydaje, że i Kolumbia, i Japonia to jest jakieś takie odległe, że to nie są takie duże państwa, a nie duże państwa to słabe drużyny. Nie, dla mnie to jest czwarte miejsce, tuż poza podium. Trochę przykre, że musimy turnieje, w których odpadamy i zajmujemy ostatnie miejsce w grupie, uznawać za, za jedne z lepszych w dwudziestym pierwszym wieku, ale taka polska reprezentacja. Miejmy nadzieję, że to się pod wodzą nowego selekcjonera zmieni. Miejmy nadzieję, że nadejdzie lepsze jutro i, najle- i też lepsze dziś, bo jeśli nie nadejdzie lepsze dziś, to my nie awansujemy na Mundial dwa tysiące dwudziesty szósty, co by było ogromną porażką. Patrząc też na to, patrząc też na to, że w Stanach Zjednoczonych, ale i Kanadzie, ale w Meksyku mniej znajduje się masa Polonii, co by gwarantowało to, że mielibyśmy tam ogromny doping. Polonia czeka na udział polskich piłkarzy na tym mundialu. Wiadomo, że jeśli nie mundial, to będą Los, igrzyska w Los Angeles, ale piłka jest sportem tak globalnym, tak popularnym też w Polsce, ale myślę, że też wśród Polonii, że po prostu ten awans my musimy wywalczyć. Musimy wywalczyć, to jest absolutny obowiązek, tym bardziej, że mamy w grupie Finlandię. No drodzy Państwo, no pff, Finlandię, my z nią przegrywamy, ale to już jest po prostu mecze, to są po prostu mecze do zapomnienia. My musimy zacząć nowe dziś, my musimy nie myśleć o jutrze, musimy teraz myśleć o dziś. Ja wiem, że to jest kolejny cel teraz. Teraz baraże dwa tysiące dwudziesty czwarty, teraz awans na Mundial dwa tysiące dwudziesty drugi, teraz trzeba uratować reprezentację przed Euro dwa tysiące dwudziestego, teraz trzeba, teraz, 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 teraz. To jest właściwie hmm, chyba słowo wieku dwudziestego pierwszego dla reprezentacji Polski, ale naprawdę, jeśli my chcemy być w czołówce, jeśli my chcemy być chociaż średni w Europie, to musimy po prostu na te turnieje awansować. Tym bardziej, że FIFA rozszerzyła to grono drużyn, które na ten turniej awansują. Mogą awansować blisko właściwie awansu takie drużyny jak Trinidad i Tobago. Awansowała już, jeśli mnie pamięć nie myli, Dwie takie drużyny azjatyckie dość nieoczywiste i my musimy równie, również awansować, ponieważ jest to nasz obowiązek. To jest czterdziestomilionowy kraj. Chociaż teraz ktoś powie, że a Chiny mają grubo ponad miliard, a y, też się nie kwalifikują. Nas nie obchodzą Chiny. My jesteśmy w Europie. My jesteśmy w Europie, która tą piłkę wymyśliła. My jesteśmy w Europie, która tą piłkę kreuje. My jesteśmy w sercu europejskiego futbolu. I my z taką ligą, która nam się bardzo rozwija, my musimy po prostu na ten turniej awansować. Ale wracając do tematu głównego tego odcinka i podsumowując ten fragment, czwarte miejsce Mundial dwa tysiące osiemnaście, a przed nami podium. Trzecie miejsce, ostatnie na podium zajmuje Euro dwa tysiące osiem. Euro za kadencji Leo Beenhakkera, Euro pierwsze dla polskiej kadry w grupie Austria, gospodarze, współgospodarze właściwie, Chorwaci i Niemcy. Arcytrudna grupa, zajmujemy w niej ostatnie miejsce, ale mimo wszystko, drodzy Państwo, proszę pamiętać, jaką wtedy mieliśmy reprezentację. Nie było ani Roberta Lewandowskiego, ani Łukasza Piszczka, Jakub Błaszczykowski dopiero zaczynał, co nie było to pokolenie, to byli piłkarze średniawi. Myślę, że tą, tamtą kadrę można porównać do kadry obecnie odważnie, ale powiem, że kadry Albanii. Tak mi się wydaje, byliśmy w najlepszej szesnastce, to był ogromny sukces. My w grupie pokonaliśmy Portugalczyków, Belgów i wiele innych reprezentacji, bo wtedy te grupy były jakieś ogromne. Nie wiem czemu, ale tak było. I dla mnie to jest trzecie miejsce. Nie dość, że pierwszy turniej, to jeszcze z Chorwatami graliśmy jak równy, równy, równy z równym, przegrywamy tylko zero do jednego, z Austriakami remisujemy, a z Niemcami przegrywamy na inaugurację zero do dwóch. Też trzeba zwrócić uwagę na to, że my walczyliśmy do końca, bo z drugi mecz, czyli ten o wszystko, zremisowaliśmy i mieliśmy szansę z Chorwatami, a Chorwaci pokonali nawet Niemców. Absolutnie nie była to łatwa grupa, to była bardzo trudna grupa, tamto Euro wygrali Hiszpanii, ale u mnie, jeśli chodzi o reprezentację Polski, ten turniej ląduje na trzecim miejscu w rankingu najlepszych turniejów dla polskiej kadry dwudziestego pierwszego wieku. Przed nami dwa najlepsze. Drugim najlepszym turniejem polskiej kadry w dwudziestym pierwszym wieku były Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego dwa. Za Czesława Michniewicza to było wraz z Euro dwa tysiące szesnaście jedyne wyjście z grupy. Mundial mimo wszystko dla mnie bardzo udany, świetnie go wspominam, naprawdę. My wyszliśmy z grupy i to zwolnienie Czesława Michniewicza dla mnie było po prostu niedopuszczalne. Taki sukces, pierwszy od trzydziestu sześciu lat, a my zwalniamy Czesława Michniewicza. Tym bardziej, że za styl, za styl, za styl. No to, to było takie, myślę, że media wykreowały taką taką otoczkę wokół tego wszystkiego yy, bardzo negatywną dla Czesława Michniewicza, no bo jednak, drodzy Państwo, mówimy tutaj o stylu, a jak my graliśmy z Holandią w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jak my graliśmy z Belgią e, również tamtego miesiąca, jak my graliśmy ze Szwecją w finale baraży w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jak my graliśmy z Francją, jak my graliśmy z Francją w tym ostatnim dla nas spotkaniu Mundialu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ale jeszcze wracając za chwilę do Mundialu, zaraz wrócę do Czesława Michniewicza. W grupie mieliśmy Meksyk, Arabię Saudyjską i Argentynę. Pierwsze miejsce Argentyna, drugie miejsce Polska, trzecie Meksyk i czwarte Arabia Saudyjska. Każda drużyna zdobyła co najmniej trzy punkty. Argentyna sześć, Polska cztery, Meksyk cztery i Arabia Saudyjska trzy punkty. Co by było, gdyby Robert Lewandowski trafił z tego karnego? Prawdopodobnie byśmy byli pewniejsi tego awansu już po dwóch kolejkach. Niestety tak się nie stało, ale mimo wszystko świetny mundial. Ja się pytam, czemu zwalniamy Czesława Michniewicza? Po takich meczach z Walią. Z Walią, z którą, przypominam, w zeszłym roku w marcu nie byliśmy w stanie wygrać. Musieliśmy grać defensywnie cały mecz, niczym po prostu z najlepszą drużyną na świecie. I dopiero doczekać karnych, gdzie uratował nas Wojciech Szczęsny. Jak my graliśmy z Walią, jak my graliśmy z Holandią, Belgią, Francją, Szwecją. To były mecze po prostu naprawdę bardzo dobre polskiej kadry. Ja się absolutnie nie zgadzam z tym, że styl zawodził. Co prawda, można wymienić takie dwa, trzy spotkania, gdzie ten styl był słaby. Może cztery. Polska, Meksyk, słabe spotkanie. Polska, Holandia na Narodowym przegrane, Polska, Holandia na Narodowym przegrane zero do dwóch w Lidze Narodów. I to trzecie może Polska, Belgia rzeczywiście jeden do sześciu, ale tam styl nie był słaby, bo my pierwszą połowę zagraliśmy wyśmienitą. Tam nie chodziło o styl, tam chodziło o grę w defensywie. Absolutnie fatalna gra w defensywie. I to wszystko. A reszta meczów, czyli mecze ze Szkocją, ze Szwecją, z Walią, z Holandią, z Belgią. Kolejny. Nie liczę meczów towarzyskich. Kolejny z Walią, z Arabią Saudyjską i z Francją, czyli osiem spotkań. Było naprawdę przyzwoitych. No i jeszcze można by było dołączyć do tego Argentynę, ale my mówimy o meczach z, z rywalami kompletnie poza naszym zasięgiem. Oprócz, oprócz Meksyku oczywiście, oprócz Meksyku. A teraz my nie potrafimy wygrać z Finlandią. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy na tym poziomie, że nas nie zadowala, nie, nas nie zadowala ta wyższa klasa średnia piłki europejskiej i my ciągle prosperowaliśmy do tego, by być jeszcze bogatsi, jeszcze bogatsi w te wyniki, jeszcze bogatsi w grę. Są, muszą być wyniki, musi być gra. Niestety, ale muszę Państwa nie zadowolić. W obecnym systemie szkolenia polskiej piłki po prostu tak się nie uda. I ja Pierwszy raz to powiem, ale ja bym był bardzo zadowolony, jeśli do kadry, polskiej kadry wróciłby któryś z tych dwóch trenerów, Adam Nawałka albo Czesław Michniewicz. Z obu byłbym tak samo zadowolony, tak jak z Jana Urbana. To jest ta trójka moich faworytów. To już wszystko w tym materiale. A nie, przepraszam, jeszcze nie. Jeszcze przed nami pierwsze miejsce. Najlepszy turniej w dwudziestym pierwszym wieku w wykonaniu polskiej kadry. Najlepszym turniejem bezdyskusyjnie, absolutnie. Myślę, że faworytem wszystkich Polaków. Euro dwa tysiące szesnaście, ćwierćfinał. Otarliśmy się o ten półfinał, otarliśmy się o najlepszą czwórkę, a tam czekałaby na nas Walia. Z Walią prawdopodobnie byśmy wygrali, co dałoby nam medal Mistrzostw Europy. Pierwszy finał wielkiego turnieju, ale było blisko niestety. Niestety nie wyszło. W grupie pokonaliśmy w pierwszym meczu Irlandię Północną jeden do zera. Pamiętam te wszystkie wyniki, nawet strzelców bramek pamiętam doskonale. E, tylko minut strzelonych goli nie pamiętam, ale W, w pierwszym meczu Irlandię Północną po golu Arkadiusza Milika z dystansu pokonaliśmy jeden do zera. W drugim spotkaniu zremisowaliśmy bezbramkowo zero do zera z Niemcami. W trzecim meczu fazy grupowej, w tym ostatnim, po golu Jakuba Błaszczykowskiego wygraliśmy jeden do zera z Ukrainą. W jednej ósmej finału po golach Xherdana Shaqiriego i również Jakuba Błaszczykowskiego i rzutach karnych, w których spudował bodajże Granit Xhaka. Awansowaliśmy do ćwierćfinału, wówczas tego najważniejszego karnego, najważniejszą jedenastkę wykonał Grzegorz Krychowiak, a w ćwierćfinale po golu w drugiej minucie spotkania Roberta Lewandowskiego i później w trzydziestej czwartej bodajże Renato Sancheza, pięknego gola portugalskiego, wówczas wielkiego talentu, teraz już troszkę mniej. Zremisowaliśmy w dziewięćdziesięciu minutach, później dogrywka przyniosła to samo, czekały na rzuty karne i nietrafiona jedenastka przez Jakuba Błaszczykowskiego i ostatni rzut karny wykonywał Ricardo Quaresma, który ten rzut karny wykonał fantastycznie i poprowadził Portugalię do półfinału. My niestety wtedy, wtedy odpadliśmy, ale to jest absolutny najlepszy okres polskiej kadry w dwudziestym pierwszym wieku i to jest zwycięzca. Wielkie brawa dla Adama Nawałki, wielkie brawa dla całej kadry, ale z drugiej strony ostatnio ktoś na y, media społecznościowych weszło, napisał, że jeden z dziennikarzy albo jeden z osu- jedna z osób, która te media, te media społecznościowe koordynuje, mm, napisał, że my się cieszymy tak z tego ćwierćfinału, prawda? Co prawda otarliśmy się o półfinał właściwie ledwo, ledwo. Z Portugalią, z Portugalią graliśmy jak równy z równym, tak samo z Niemcami, ale przypominam, że to, to, że to samo wtedy osiągnęła Islandia. Przypominam, że cztery lata, właściwie pięć lat później to samo osiągnęli Czesi, Ukraińcy.
To nie jest taki sukces, jak nam się wydaje. Co prawda, ani Czesi, ani Ukraińcy, ani Islandczycy nie byli tak blisko tego półfinału, ale na przykład Szwajcarzy co cztery lata od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku osiągają to. I Euro dwa tysiące dwadzieścia, i Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery to są remisy Szwajcarów w ćwierćfinale i rzuty karne. Można, można. Szwajcaria jest dużo mniejszym krajem niż my, a jednak osiąga sukcesy. Regularnie wychodzi z grupy. Ja tego Państwu życzę, by na przyszłych turniejach tak właśnie było, byśmy nie, mo- nie musieli się zachwycać już tym Euro dwa tysiące szesnaście, byśmy zostawili to w przeszłości, byśmy zostawili to tylko jako wspomnienia. I dziękuję Państwu za uwagę do końca. Zapraszam na pozostałe na- materiały na tym kanale, w tym ostatni wywiad z Mateuszem Piotrowiczem, Footbreak.